Okej, witam was dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego let's playa na kanale. Tak jest, to jest kolejny let's play z Battlefielda. Yy, dzisiaj będzie znowu tematycznie, dzisiaj będzie z mapy Metro. Yy, a dlaczego z metra? Z metra dlatego, że dawno nie było ma mapy z podstawki, z podstawowej wersji gry. Yy, więc pomyślałem, żeby dlaczego by nie zrobić, tylko sobie tutaj dźwięk troszkę zwiększę, bo gdyż słyszałem, że chcieliście, żeby było bardziej słyszeć grę. Yy, więc teraz także to zrobiłem. Dzisiaj, jak mówiłem, mapa Metro i dzisiaj będzie temat. Temat mianowicie będzie taki, czy czasopisma o grach mają prawo utrzymać się w dzisiejszym świecie, w dzisiejszych realiach, w których to naprawdę ciężko wypłynąć, yy, można powiedzieć, na powierzchnię właśnie takim pismom, yy, które właśnie reprezentują gry, reprezentują nasz świat growy, yy, no i pokazują to, co my robimy codziennie, to, co my robimy od, nie, nie tylko od święta, ale również yy, codziennie. I w, y, pokazują nam informacje, yy, dają nam jakiś pogląd o grach. No i dają nam to, co lubimy, czyli naszą pasję, nasze, na, po prostu nasze hobby. Wprowadzają nas, pokazują nam bardzo dużo informacji, przekazują nam o tychże grach. No i dlaczego miałyby nie, nie, niedługo umrzeć? Czy takie serwisy internetowe mają, mają szansę wyprzeć... Aj, zabili mnie. Szans, mają szansę wyprzeć właśnie takie po prostu pismo, przekaz pism, piśmienny z użytku, czy po prostu, czy po prostu ludzie nie będą kupowali tych pism, nie będą kupowali tych czasopism, tylko będą po prostu opierali się na fajnych serwisach internetowych i tak dalej. Czyli czy po prostu pismo i przekaz ten gazetowy, ten zwyczajny, ten bardzo stary, ma prawo jeszcze bytu, ma prawo, ma się prawo utrzymać w dzisiejszym świecie. Temat, można powiedzieć, jakiś niezbyt wygórowany, niezbyt wygórowanych lotów, ale ciekawy i mam nadzieję, że uda mi się go w sposób dobry rozwinąć. A więc zaczynajmy. Jest, udało mi się zabić z tej zacnej broni. Broń będę bardzo często zmieniał, gdyż chcę pokazać intensywność grania na tej mapie i zmienność, więc często będę zmieniał również klasy, więc się możecie szykować na bardzo fajny let's play. A my przejdźmy w tym momencie do tematu. Czasopisma o grach, czyli takie jak C D Action, najpopularniejsze jest właśnie w Polsce, o kurde, C D Action, czy takie pisma o grach, jakie umarłe już pisma, takie jak Playbox czy Play, czy już bardzo stary Klik, o których już niewiele ludzi pamięta, o których, o których ludzie dużo ludzi to kiedyś kupowało, no a teraz już niestety o, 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 poszły w zapomnienie. Dlaczego to wszyscy wiedzą? Naj, najprawdopodobniej finanse. Tak się to wszystko zdarza, że tym biznesem po prostu rządzą finanse i jeżeli jakieś pismo się po prostu nie jest rentowne, to je się zamyka jako pierwsze. Więc jeżeli jakieś pismo ma prawo się utrzymać, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To widać, że ludzie naprawdę je lubią i naprawdę je kupują. Ponieważ jeżeli któreś pismo widać, że cienko przejdzie, to po prostu ludzie od niego się oddalają i to widać od razu, że jeżeli coś się dzieje z pismem, to nawet te teksty już są, tak można powiedzieć, ostatnimi wdychami powietrza przez tych, przez tych redaktorów pisane. No i jakie my mamy piwo, jakie mamy w ogóle czasopisma na tym polskim rynku? Na polskim rynku na razie utrzymuje się kilka czasopism, jest to czasopismo na pewno C D Action, które wszyscy bardzo dobrze znacie, gdyż sam je, no sam kupuję C D Action bardzo często, no miesiąc w miesiąc, mam już ich bardzo dużo, niedługo będziecie mieli okazję się przekonać, no nie niedługo, sto, trzysta pięćdziesiąt widzów mi pyknie, więc wtedy pokażę kolekcję. Yy, będzie, będzie room tour. Yy, no i C D Action się naprawdę bardzo dobrze trzyma na polskim rynku, na, na razie na pewno nie będzie, yy, na, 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 na razie na pewno nie umrze, więc o to się nie ma co martwić. Yy, na razie, wow, przyjęli nam wszystkie punkty, trzeba będzie spierdzielać. Yy, na razie na pewno C D Action nie umrze, więc to mnie na, naprawdę cieszy. Yy, ale tak naprawdę zostało ostatnim czasopismem, które mm, tak naprawdę utrzymało się na polskim rynku. Yy, nie ma za wiele już czasopism właśnie na polskim rynku, które się utrzymało. C D Action, można powiedzieć, jest tak naprawdę ostatnim takim większym. Yy, I to nie, i to pecetowym, głównie pecetowym, gdyż C D Action jest pecetowym. Na konso-, konsolę tak jakby można powiedzieć stawia w stu procentach. Bardzo ładny gameplay mi tu wychodzi, bardzo mi się to, bardzo mnie to cieszy. Yy, więc C D Action jest jedno. Następny, następny jest yy, P C X, X, yy, P S X Extreme, coś w tym stylu. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywało. Mixer ja kupuję, wiem, że bardzo regularnie. Yy, mnie również to cieszy, że jeszcze coś istnieje oprócz C D Action, jest, jak można powiedzieć, drugi front. Yy, z P C Extreme mam kilka numerów, ale nie żeby mnie jakoś zachwyciło, tam pisma nie, te, yy, te teksty nie są takie rewelacyjne jak w C D Action, według mnie przynajmniej. Yy, redaktorów nie znam, więc nie mogę wam nic o nim powie-, o nich powiedzieć. Yy, o, bardzo ładny medal zdobyłem, cieszy mnie to również, więc medal na <clears throat> gameplayu, rewelacja. Yy, no i jakie jeszcze czasopismo? Czasopisma może takie, których już nie ma, które umarły. Czasopisma, które umarły, to takie czasopisma jak Playbox. Playbox jest takim pierwszym i najnowszym, można powiedzieć, czasopismem, które umarło. Umarło bardzo niedawno, umarło kilka, kilkadziesiąt miesięcy temu, kilkanaście miesięcy temu. Yy, I było drugim czasopismem, które tak naprawdę kupowałem bardzo regularnie i bardzo je lubiłem. Mam wszystkie mm, numery Playboxa i tak naprawdę bardzo mi szkoda tego, że, uma-, że po prostu odeszło, że redaktorzy się wykruszyli, że już nie, nie, nie jest sprzedawane, nie jest w sprzedaży. Yy, no bo naprawdę te, te, mm, te wszystkie tam teksty były naprawdę na bardzo wysokim poziomie, tak jak to było w C D Action. I bardzo mi się podobało to czasopismo, no niestety u-, upadło, yy, a upadło, jak wszyscy wiemy dlaczego. Yy, po prostu ludzie nie kupowali. Ba-, czasopismo było dosyć drogie, dziesięć złotych za pismo bez pełniaków, bez płyty. Yy, jak na dzisiejsze realia to jest bardzo dużo, yy, więc po prostu ludzie się oddalili, mimo że to było kompletnie konsolowe, nie było tam nic o kompletnie o pececie. Yy, to ludzie się od-, odwrócili od tego w bardzo szybkiej, w bardzo szybkim czasie. Yy, no i umarło śmiercią naturalną bardzo wcześnie. No nie jest to bar-, jest to bardzo niepo-, jestem bardzo niepocieszony z tegoż powodu, gdyż bardzo je lubiłem. Yy, i czytałem bardzo regularnie.
Więc co tak naprawdę utrzymuje te pisma na, na powierzchni, że tak naprawdę nie się nadal sprzedają? A mianowicie to, że naprawdę teksty, które tam są pisane, są pisane przez bardzo rzetelnych, bardzo dobrych ludzi, którzy znają się na swoim fachu jak, nie, jak mało kto i którzy naprawdę bardzo, bardzo dużo piszą, którzy naprawdę widać, że znają się na tym, co robią, że to nie jest tak, że przyszli dwaj kolesie z ulicy, o, o napiszmy sobie pismo i zobaczmy, jak nam wyjdzie. Nie, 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 to na pewno tak nie funkcjonuje. To to widać, że naprawdę oni się znają na swoim fachu. W każdym piśmie tak powinno być, że ci redaktorzy powinni się znać na tym, co robią, znać na tym, czy, czy czym po prostu funkcjonują. I w tym akurat tak jest, dlatego głównie się to utrzymuje po prostu na powierzchni. Jezu, ale mnie zabijają. Dlatego to się utrzymuje na powierzchni, gdyż właśnie dzięki tym redaktorom, również dzięki D T P, czyli ułożeniu pisma, wyglądu, jaki, jaki prezentuje, pięknym okładkom, dzięki świetnemu i świetnej jakości papieru, również dzięki temu, no i czemuś dzięki bardzo duża liczba ludzi kupuje to czasopismo, czyli dla pełniaków. Pełniaki to pełne wersje gier, które są dołączane co miesiąc do pisma, które tak jakby urozmaicają co miesiąc nam tąże piękną lekturę, pozwalając wmieszać się w jakąś grę, poznać nową przygodę, pokazują nam nową, nową, no dają po prostu nam grę jakąś, którą możemy sobie wypróbować za bardzo niską cenę. Zazwyczaj jest to gra dopisywana do Steama, więc to również jest bardzo dużym plusem tychże, tego rozwiązania. No i zazwyczaj jak możemy coś dopisać do Steama, jest to bardzo, bardzo się możemy z tego cieszyć i mi się to bardzo podoba. Również dla pełniaków kupuję C D Action, to znaczy nie tylko, żebyście nie myśleli, że C D Action kupuje tylko dla pełniaków, nie, nie, nie. Yy, kupuję głównie właśnie dla, dla pisma, dla redaktorów, dla recenzji, dla zapowiedzi, dla wszystkich informacji, dla wszystkich ciekawostek. Yy, ale pełniaki są, jak już mówiłem, bardzo ciekawym urozmaiceniem, więc C D Action to jest czasopismo, czasopismo, które ja kupuję. Możecie się podzielić ze mną informacjami, jakie wy czasopisma kupujecie. Bardzo bym był wam wdzięczny. No i może jeszcze powiem o takich czasopismach, które już odeszły, odeszły w cieni, odeszły i ich nie ma. Głównym takim, które kiedyś kupowałem, no gdzie on był? Gdzie on się w ogóle podział? Którym kiedyś kupowałem, a teraz już nie kupuję, no z bardzo jasnych i bardzo przejrzystych, można powiedzieć, przyczyn, po prostu upadło. Było to czasopismo Play, pod koniec już naprawdę się zeszmaciło, według mnie już nie było to to samo co kiedyś. Ale mi teraz zabijają ludzie, jak tak można? Napiłem się wody. Z, po prostu to czasopismo się zeszmaciło, nie było już taki, te teksty nie były już takiej jakości jak były na początku. No i już nie było to to samo, więc potem naprawdę przeszło fajny re-, remake, można powiedzieć, to czasopismo i nadal się fajnie sprzedawało, nadal fajnie się to czytało, ale to już nie było to samo, to już, to już nie było to naprawdę. Kurde, no ja pierdzielę, znowu mnie zabił, ja, ale żal, żal mi siebie. Zmienię broń, zmieniam broń, zobaczę, jak się gra czymś innym. I pokażę wam inną broń. Lubię teraz coraz, coraz mniej jest tego urozmaicenia. Zagrajmy może nim wszystkim, już mam pięć gwiazdek oprócz tylko tegoż yy, karabinu.
Więc może zagrajmy P P dwa tysiące, no co mogę innego wziąć, jeszcze się zrespiłem na C, na ostatnim punkcie, w jakim mamy. Pamiętam tą broń z bety, ja pierdzielę, to była taka piękna broń i ja pamiętam jeszcze betę, słuchajcie. Yy, tak ładnie mnie wzięło na wspomnienia. Yy, to było coś, to były czasy, które naprawdę chciałbym pamiętać do końca świata i jeszcze dłużej. Yy, czyli ta beta, czyli beta, której naprawdę nigdy nie zapomnę, to było naprawdę świetne, najlepsze wrażenie to właśnie miałem z bety, kurde! Yy, I to, to pamiętam, to, to pamiętam naprawdę bardzo długi czas. Yy, I niedługo się zbliża beta Battlefielda czwórki, więc mm, również będę, będę grał w Battlefielda czwórkę bardzo intensywnie. Yy, będziecie mieli na pewno styczność z moim, na moim kanale na pewno będą gameplaye z y, Battlefielda czwóreczki, więc możecie się szykować. Tak jest, dobra. Mają wszystkie punkty. I tutaj zazwyczaj na tej mapie metro się zaczyna straszna sieczka. Yy, bardzo dużo jest tutaj zazwyczaj ludzi, bardzo dużo jest przeciwników, yy, którzy chcą po prostu nas zabić. I tutaj jest taki tłok, którym, który bardzo ciężko przepchać. Ale jak widzę, tutaj się nam uda przejść z kolesiem. I zabiłem teraz dwóch, ładnie mi to wyszło. Nie mam tłumika do tej broni w ogóle odblokowanego, nie grałem w, w finalnej wersji gry z tąże bronią, więc dlatego nie mam nic odblokowane. Ale mam nadzieję, że nie jest to wada, nie jest to jakiś problem. No niestety wiedział, że tu jestem, wiedział, że tu stoję, więc nie, nie miał prawa, nie miałem prawa tu przeżyć. Ale niemniej zabiłem dwóch, więc nie jest źle. I bardzo mnie to cieszy. Tutaj, jak, o tutaj jest dokładnie to miejsce, o którym mówię. Tutaj bardzo często się tak zdarza, że po prostu się zatrzymamy w tym miejscu i nie, nie, nie sposób przepchać tych ludzi. Patrz, ilu ich jest, jeden, drugi. Nie no, nikogo nie zabiłem, o kurcze, ale żem to zlamił. Dobra, specjalne, yy, specjalne można powiedzieć wydarzenie wymaga specjalnej broni, specjalnego wyposażenia. I także teraz to zrobię. Biorę M sześćdziesiąt, tak jest, yy, biorę M sześćdziesiąt, gdzie to M sześćdziesiąt jest? Gdzie to M sześćdziesiąt? Dobra, mamy sześćdziesiąt. To powinno mi się udać. I idę teraz M sześćdziesiąt pod pro na front. Kurde! Aj, przed chwilą ich tu tyle było. Teraz nikogo nie spotkałem. Tak się czasem niestety zdarza. To, to jest właśnie to, to jest ten Battlefield, to jest to pole bitwy, na którym czasem jest bardzo fajnie, czasem jest bardzo źle. No ale tak to już czasem bywa. Kolejnym z kolejną, może powróćmy trochę do tego, tego tematu, który miałem wam powiedzieć, a trochę żem odszedł od niego. Fajnym czasopismem, które jeszcze pamiętam, że było i które też kupowałem, była Cybermycha, staruśka Cybermycha, która już nie ma na, na polskim rynku od lat, od całych miesięcy, od całych naprawdę wieków. Była to, było to czasopismo bardzo dobre, jest przeznaczone dla mniejszych, mniejszych graczy, dla graczy, którzy się dopiero oswajają z, z w ogóle z grami, dopiero co naprawdę mają styczność. Również miało fajne pełniaki, więc nie wiem, dlaczego właściwie upadło. Mam nawet ostatni numer z właśnie Cybermychy, która była tak naprawdę ostatnim frontem, tak jakby, tak naprawdę dla świetnych, naprawdę rozwiniętych i bardzo fajnych kurw Bardzo fajnych właśnie czasopism. I szkoda, że upadły. Naprawdę szkoda mi tych niektórych czasopism dzisiaj, że nie ma już dzisiaj, że, że naprawdę mało tego zostało. Weźmy jednak szturmowca i może M szesnaście A trzy. Yy, zobaczmy, czy nadal da się z tym grać. O, nie mam nawet fajnych niczego fajnego, więc fajnie, bardzo mi się będzie fajnie grało. I cieszy mnie to. Yy, tutaj już widzicie są nasi, więc będzie tutaj dużo sieczki. Gincie! Nie, no co to ja zrobiłem, to ja nie rozumiem, jak mogłem tak się walić. Yy, kompletnie bez sensu, chociaż trochę tutaj widzę zabiłem, nawet wow, nawet trzech zabiłem, więc ładny powrót. Yy, mam nadzieję, że zaraz mnie ktoś tam zrespi, niestety nikt mnie nie zrespi. O, zrespili mnie, bardzo mnie to cieszy. Żeby mnie nikt teraz nie zabił, dobra, przeładujmy, dobra, przeładujmy. Skupmy się teraz na gameplayu. Dostał, nie dostał, to piękna asysta. Yy, no ale niepotrzebna kompletnie. Asysta do szczęścia, teraz może porespmy naszych. Niech też po, poczują, co to jest bój. Gin, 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 no jak? Jak tak można było zlamić? dwadzieścia sześć dwadzieścia, średniawa runda, sześć tysięcy punktów. Zazwyczaj na metro jest znacznie, znacznie więcej tych punktów, znacznie, znacznie więcej wszystkiego. No, no po co mnie respił, jak wiedzą, że zaraz umrę? No ja pierdzielę, no nie lubię tego, tego, czegoś takiego, żebym ktoś też czasem nie wszedł. Mam nadzieję, że mi nie wejdzie. Znowu mnie zrespili, znowu pewnie zginę. <laughs> Jaki tłok! Co tu się dzieje? Ludzie! Czy ktoś to w ogóle nagrywa? Ja nagrywam. No nie, no ja pierdzielę, widzieliście to? Kurde, kocham to, kocham za tą grę, za to, ale żeby aż tak, tak, tak dziwnie, że dostają, nie, nie, to jest dziwne, to jest naprawdę dziwne. A ja jestem jak kurczak bez głowy i ciągle idę, ciągle tu, zanim, zamiast wyrwać się z tego amoku pustych kili, wejść tutaj i zabić kogoś, pięknie kogoś zabiłem. Jednego niestety kolesia. Yy, gameplay przerodził się, w, nam, można powiedzieć, w taki yy, trochę tylko komentarz bez celu, więc będę go powoli kończył, będę go powoli kończył. Była mapa metro, więc da, już nie, już będzie Armored Kill, nie musicie się o to martwić, że będzie Armored Kill, na pewno powrócę do Armored Killa. A widzę, że ktoś idzie. Jezu, znowu się nam tutaj przedarli? Jesteś! Dostał pięknie. Yy, niedługo będzie Armored Kill, kolejny let's play z Armored Kill, więc się nie, nie, nie musicie się martwić, że nie będzie już Armored Killa. Yy, ma nie, o to się ma, nie martwcie, na pewno będzie. Nie wiem, dlaczego tutaj mnie zabił, powinienem ja go zabić. No siedemdziesiąt sześć, no to było dziwne, to było bynajmniej dziwne. Yy, więc żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, szykujcie się na kolejny konkurs. Yy, dziękuję wam za oglądanie tego let's playa, bardzo gorąco was zapraszam do kontynuowania oglądania moich filmików, kontynuowania subskrybowania mojego kanału, yy, a także brania udziału we wszystkich aktywnościach, jakie tutaj wam pokazuję, przydaję do, można powiedzieć, do zrobienia, do wzięcia udziału w konkursach, yy, w ogóle do, do, wow, gwiazdka z M szesnaście. Jeszcze jakiś knife? Nie, niestety nie. Więc bardzo dziękuję za oglądanie tego let's playu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, pozdrawiam Mixira, Adira, yy, wszystkich moich widzów. Yy, bierzcie udział, kontynuujcie oglądanie, subskrybujcie, oglądajcie. Cześć, czołem. Do usłyszenia następnym.